Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy odcinek można by było zatytułować Mission Impossible, a to ze względu na to, jaki karabinek chcę dzisiaj Wam przedstawić. Ja myślę, że go dobrze znacie, przede wszystkim z tej gorszej strony. I nie ukrywam, że to nie jest prawda. Dla początkującego strzelca zazwyczaj bywa tak, że najlepszym wyborem w pierwszej kolejności jest karabin sprężynowy. Są one najtańsze na rynku, zarówno te z niskiej półki, jak te z lepszej. To, jaki wybierzemy karabin, to będzie zależało tylko od naszego stanu wiedzy, od zasobu naszego portfela oraz od tego, co chcemy z tym strzelaniem naszym dalej zrobić. Czy po prostu będziemy sobie strzelać do puszek na 5 metrów, czy na 10 i do butelek, czy po prostu pójdziemy bardziej ambitnie i zaczniemy strzelać, nie wiem, do tarcz, do spinnerów. I teraz kwestia taka, od czego zacząć. No tak jak wspomniałem przed chwilką, dużo, dużo na pewno zależy to od stanu naszego portfela. I często bywa tak, że stan naszego portfela powoduje, że kupujemy sprzęt tańszy. Czasami, jeżeli nie mamy w ogóle pojęcia na temat strzelania, nic kompletnie i nawet się nie posiłkujemy jakąś wiedzą, nie wiem, w kwestii przekopania jakichś forów internetowych i tak dalej. Popytać, co polecają na przykład osoby, które siedzą w tym już jakiś czas, co polecają na początek. Do czego ja zmierzam w ogóle? Chodzi mi o to, że osoba, która chce zacząć strzelanie i nic o tym nie wie lub wie bardzo niewiele, a nie ma, jak to się mówi, odpowiednich środków na to, i więc zazwyczaj kupuje sprzęt bardzo niskiej jakości, sprzęt tani, ja nie mówię, że używany, aczkolwiek nowy, i okazuje się, że ten sprzęt rozczarowuje go. Rozczarowuje go. Tak było w moim przypadku. I teraz są dwie grupy osób. Jedna grupa osób to osoby, które zrezygnują, bo stwierdzą, skoro ten karabin mój taki, taki, a najczęściej pierwszym karabinem dla laika jest karabin chińskiej produkcji. Tutaj w przypadku tego prezentuję go, jest to karabin Lider 44 True Glow. Jest to karabin sprężynowy, ale o tym za momencik. A druga grupa osób, do której właśnie ja należę, to osoby, które postanowią coś z tym zrobić. Skoro to tak nie strzela, jak ja bym chciał, więc inwestuję, jeżeli mam oczywiście. W moim przypadku, bo miałem o tyle szczęścia, że miałem, inwestuję i ja skoczyłem od razu na całkiem górną półkę, czyli na karabiny PCP i jestem zadowolony, ale dobra. Mission Impossible. Dlaczego taki dzisiejszy odcinek? Karabinek uległ awarii, czego się w ogóle nie dziwię, i wrócił po naprawie serwisowej i po niewielkim tuningu. Firma, która zajmuje się sprzedażą tego akurat karabinku w Polsce, nie będę tutaj robił kryptoreklamy, wszyscy wiedzą, o kogo chodzi, stanęła na wysokości zadania i dzisiaj przeprowadziłem krótki test i stwierdziłem, że muszę się z Wami tym podzielić, tym co osiągnąłem dzięki temu testowi. Mission Impossible, dlatego że egzemplarz, który prezentuję, tak jak mówię, jest to karabin produkcji chińskiej na karabin chiński produkcji chińskiej, w Polsce sprzedawany pod nazwą Lider 44 True Glow. Jest to karabin sprężynowy. Tutaj akurat przed Wami prezentuję model kalibru 4,5. Sprężyna, dolny naciąg, lufa gwintowana, drewniana osada i dołączana do tego bardzo kiepskiej jakości luneta 4x28. Test, który przeprowadzę, który Wam zaraz pokażę, właśnie dzięki tej lunecie nie byłem w stanie przeprowadzić testu, bo robiłem próby, nie byłem w stanie przeprowadzić testu na dalszych odległościach niż 15 metrów. I jestem zaskoczony. Ta Chinka potrafi strzelać w miarę celnie na 15 metrów. I gdybym dysponował tutaj lepszą lunetą, powiedzmy rzędu 35-40 powiększenie plus regulacja paralaksy, mógłbym się nawet pokusić o test na te metrów 30. Niestety takiej lunety nie posiadam. Próbowałem mierzyć na metrów 30 z tej lunety i niewiele tam już widać, tak więc jestem po prostu zaskoczony, że Po zakupie, tak jak mówię, to był mój pierwszy karabin, który mnie zniechęcił do strzelania, ale nie zniechęcił w tym sensie, że sobie dałem spokój, poszłem dalej. Później próbowałem troszkę z niego strzelać, uległ awarii. Awaria była fabryczna. Wrócił po naprawie, po delikatnym tuningu. To jest po prostu, no stał się cud. Ten karabin strzela dość celnie, w miarę celnie. Amatorom strzelania, jeżeli życzę po prostu im, jeżeli tym osobom, które kupują Chinki, kupują chińskie sprężynki typu właśnie Lider, nie wiem, Norconia, Germany na przykład, jest jeszcze taki, którym też miałem okazję strzelać i nie byłem zbytnio zachwycony, ale życzę po prostu wszystkim strzelcom początkującym, którzy zaczynają Chinki, żeby dostał im się taki model jak mój. Bo to nie zniechęci ich, wręcz przeciwnie, zachęci do strzelania, do strzelectwa i te osoby, bo tak jak mówię, były dwie grupy, jedni rezygnują, drudzy idą dalej. A dzięki temu, że dostanie im się w ręce taki model, który jest w miarę celny i dość dobrze funkcjonuje, to cała ta grupa pójdzie dalej. Nie będzie już dzielenia na pół, że tamci zrezygnują ze strzelectwa, tylko cała grupa zostanie zachęcona i pójdą dalej i myślę, że nawet część z nich ten karabin sobie zostawi w domu na pamiątkę ze względu na to, żeby właśnie później, nie wiem, patrzeć na niego, patrzcie, nie wiem, synowi, córce pokazać, żonie, matce, patrz, od tego zaczynałem, dzisiaj strzelam z PCP i po prostu, nie wiem, na zawody jeżdżę nawet, można by było tak powiedzieć, bo i takie były historie. To co, ja teraz Wam zaprezentuję, jak on strzela. Tam jest zamontowana druga kamerka, żeby nie było jakiejś bójdy strasznej. Ja będę strzelał, kamerka będzie rejestrować. Mam nadzieję, że tej kamerki nie zastrzelę. Ja będę strzelał, oddam kilka strzałów do tarczy oraz do spinnerów. I zobaczycie, że Mission Impossible jest impossible.
Przestawimy sobie tutaj ten. Przy okazji pochwalę się swoim stanowiskiem strzeleckim. Czyli tutaj na krzesełku jest mój hacanik, który mieliście już okazję poznać ostatnio. Zmontowałem sobie taki stojaczek ze stojaka na opony. Stojak jest niekompletny, więc nadaje się tylko i wyłącznie do strzelania z pozycji siedzącej. Dobra, żeby nie przeciągać struny. Śrut oczywiście Diabolo, Exact IOSB 4,5 451. Naciągamy. Pamiętajmy o tym, żeby blokować rączkę, bo naczytałem się w sieci, że były sytuacje, że obcięło komuś palca, że zamknęła się komora ładowania samoistniej. Czarne. Czarne. Póki co killzone jest mój. Czarne. Pięknie. Teraz trochę pomęczymy spinerki. Jest.
W związku z tym, że jest marna, marna luneta, więc te wieżyczki pod wpływem drgań się przestawiają co chwilę. No, znowu. Trafienie, strzał, trafienie, strzał. Nic dodać, nic ująć. Nic dodać, nic ująć. Egzemplarz, który trzymam w ręku, prawdopodobnie jest najlepszą Chinką, jaką kiedykolwiek w życiu trzymałem. Był jeszcze jeden jakiś karabin PCP Chinka. I to był... Nieważne. Proszę Państwa, Mission Impossible z liderem 44 TG. Dziękuję za uwagę.